Wszystkie programy i wydarzenia sportowe są również dostępne w serwisie Canal Plus Online. Oglądaj jak Ci wygodnie.
Turbo Dziku.
Drodzy widzowie, wielkimi krokami zbliża się trzysetny odcinek Turbo Kozaka, ale zanim trzysetny, Grzegorz, to który?
No, mniej niż trzysetny teraz.
A dokładnie, jakbyś mógł sobie sięgnąć pamięcią?
Prawie trzysetny.
Czyli?
dwieście dziewięćdziesiąty trzeci, tak?
dwieście dziewięćdziesiąty. Dziękuję Ci, Grzegorzu, za tę podpowiedź. Odcinek Turbo Kozaka, w którym wystąpi jedyny niepowtarzalny Patryk Dziczek, Piast Gliwice. Witam Cię, Patryku, niezwykle serdecznie, gorąco.
Witam, witam serdecznie.
Czy parafrazując słowa piosenki z Akademii pana Kleksa, pokażesz dziś kły?
Oczywiście, że tak. Dzik to zobowiązuje.
Patryk, będę z tobą szczery, ludzie czekają na pierwszego gola Patryka Dziczka w tym sezonie, ale z gry, no nie z karnego. Widziałem, jak byłeś zły na kolegę Wilczka, bo ci zabrał gola ostatnio.
No może zły nie byłem na niego, ale bardziej obawiałem się o to, że, że będzie spalony, bo z, z boiska tak to wyglądało, ale najważniejsze jest to, że trzy punkty wracają do Gliwic.
Otóż to i też najważniejsze jest to, że ja jestem pewny, że dziś te gole z gry, Grzegorz, padną, prawda?
No nie wykluczamy, że Kamil Wilczek wpadnie i też zabierze, ale zobaczmy.
Oby tak nie było, powodzenia Patryku ci życzę.
Nie dziękuję. Wcina najpierw, czy kiwamy, czy co robimy?
Najpierw malutka, normalnie, tak? A tutaj rób co chcesz, on jest niegroźny. On jest niegroźny. Grzegorz, wiesz co, doceniam u niego, że powiedział wcina i była wcina, a ty nie reagujesz.
Tak. Bo ja nie słyszałem, co mówiliście. Zatem proszę głośniej.
Dobrze, już mówię.
Powtarzamy?
Tak, dokładnie. Nikt mu nie dał trzech wcin z rzędu. Grzegorz, słyszałeś?
Nic.
No to dobrze, to powiem ci, to bardzo dobrze się składa. Jeszcze raz, Grzesiu, co, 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 co?
Słyszałem siatkę.
Tak, tak.
Okej.
Usłyszysz jeszcze raz za chwilę.
O.
Damy mu teraz kiwkę jak Aro w ostatnim meczu.
O, dobra. Grzegorz, y, mam powtórzyć na głos?
Nie trzeba.
Proszę bardzo. Ulala.
Przebitka.
Słucham?
Przebitka. Mogłem faulować. W końcu karne będą.
Ale chyba usłyszał, wiesz, że Aro tam szedł w drugą stronę, bo poszedł w ciemno.
Nie słyszę.
Co?
Grzegorz, kolega Dziczek strzela tak karne, że tu w zasadzie mógłby zejść.
Znaczy jak?
Jak strzela karne Dziczek? No dobrze strzela, no.
Zejdę, ale w wybraną przeze mnie stronę, na moich warunkach.
No proszę. Patryk się za chwilę do tego ustosunkuje.
Czekamy czy nie?
Tutaj rób co chcesz, przecież to w ogóle to, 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 to.
Aj.
Grzegorz?
Bartosz?
Patryk, przypomnij abonentom, ile karnych w tym sezonie w lidze strzelałeś.
Cztery. Jeden nietrafiony.
Z kim?
Z Lechem.
Czy ten oto jegomość tam stojący jest lepszy od Bednarka?
No zaraz sprawdzimy.
No kurczę, nic się nie rozumiemy.
Słucham?
Nic się nie możemy zrozumieć, no.
No zrobimy teraz łatwiej.
Jemu?
Tak, zapytam się go, w który róg mam strzelić. Tam się musi rzucić, ale ja muszę uderzyć precyzyjnie, żeby był gol.
Proszę Grzegorz, będzie dialog z Patrykiem. Proszę Patryk.
W który róg strzelamy? No to wszyscy, wszyscy wiemy.
Szanowni Państwo, Grzegorz, zaczynają być pytania, czy mam cytować?
Nie.
Co się stało?
No właśnie.
A taki powiem Ci, Patryk, mięsisty ten szalik. Mięsisty?
Nie zabieramy piłki, nie?
Nie, no mi, mi piłek Grzegorz, to od którego sezonu już nie zabieramy?
O, od wielu sezonów nie zabieramy piłek. Patryk, chciałem ci zaproponować pewną zabawę.
No.
Ja wybiorę róg.
No.
Kończyć w ogóle? Jest sens skończyć?
No mów, w który chcesz.
Mój prawy.
Twój prawy, dobra.
Czyli ten drugi, co był?
Ale jak jest bramka, to podwajamy punkty.
Matko Boska, czemu ja nie biorę w tych negocjacjach uczestnictwa? No dobra. <laughs> Ja cię kręcę. Grzegorz, powiedz mi, czy ty myślisz, że mam tyle punktów, żeby tak od tak rozdawać?
Jest prawdomówny, konsekwentny i umie i wierzy w to, co robi. Super.
A co ja mam zrobić teraz?
Razy dwa.
No, słowo się rzekło.
Muszę zadać yy, proste pytanie, jak zdrowie? Już jest wszystko na tip-top, czy jeszcze gdzieś tam masz takie momenty, że troszkę się obawiasz?
Nie, nie, wszystko jest ok. Yy, Przebadany jestem dosyć dokładnie. No po tych dwóch przypadkach no musiałem zadbać o to zdrowie, żeby to yy, grało, żeby miało to ręce i nogi. Ostatnio robiłem właśnie kontrolny rezonans yy, serca, więc teraz w tym, w tym sezonie i, i ten pierwszy rok mam się badać co trzy miesiące, żeby sprawdzać, jak to wszystko wygląda, a później no, raz na, raz na pół roku, także no, kwestia tego mojego zdrowia jest cały czas monitorowana.
Mhm. No to najważniejsze, że wszystko jest ok i też tak sobie myślę, że w nagrodę byłeś ostatnio w tej takiej szerokiej kadrze reprezentacji Polski, bo ty pewnie kiedyś tam zagrasz, tak?
No to jest na pewno gdzieś tam moje marzenie, tak, żeby, żeby znaleźć się w pierwszej reprezentacji Polski. No szkoda, że ten czas mi y, uciekł, gdy byłem we Włoszech, no ale niestety, no, no życie pisze różne, różne scenariusze, ale najważniejsze jest to, że udało się wrócić do gry, jestem w domu i, i teraz walczę o to, żeby, żeby marzenia się spełniały.
Grzesiu, ja tak sobie pomyślałem, może ty po prostu tych pomarańczowych piłek nie do końca dobrze widzisz.
Brakuje śniegu tutaj, tak, to nie pasuje.
O.
Nie, gryzie się, gryzie.
Patryk, niech teraz też nie zobaczy, niech nie zobaczy. O Jezus!
Brama numer yy, osiem.
Grzegorz, ile dajemy punktów za bramę numer osiem? Tylko...
Osiem!
Grzegorz,
To on powiedział, ja bym dał cztery.
a ja dam, wiecie ile? Nie będziecie mnie lubić. Zero. Kto lepiej dośrodkowuje? Maszynka czy na przykład kolega Tomasiewicz?
Grzesiu Tomasiewicz.
Grzegorz, czy to jest dobra odpowiedź?
Tak, bo ja też mam na imię Grzesio.
Aha, no skoro tak, to okej.
Patryk, możesz zmienić zdanie. Kto lepiej dośrodkowuje? Grzegorz czy Maszynka?
Da, nadal upieram się, że Grzegorz.
A kto lepiej broni? Grzegorz czy kolega Franciszek?
Zaraz się przekonamy. Wtedy wam powiem. Wtedy wam powiem.
Zobacz, Grzegorz, dyplomata.
Dyplomata, dyplomata.
Dyplomata nam się trafił.
Chyba lepiej broni Franciszek.
Grzesiu, pamiętasz, w jakim kraju grał Patryk?
Tak? No oczywiście.
W jakim?
We Włoszech.
Żółty po włosku? On ci powie.
Próbujemy. Próbujemy na żółty.
Jak ten żółty?
Giallo.
Giallo!
O!
Patrz, Grzegorz, będzie się giallo teraz. Ależ zobacz, jak to to podciął sobie ładnie. Ładnie podciął, tylko do tego giallo to, to daleko. Grzegorz, jak jest niebieski po włosku?
Tak jest, dokładnie, niebieski po włosku, brawo.
No, zapomniałem sam.
On sam nie pamięta. Zaraz Państwu przypomnimy.
Może nie ma.
A ty nie masz przy sobie jakichś tam rozmówek włosko-polskich w dresach?
Tak się składa, że mam.
To jak ten niebieski jest?
Niebieski to jest blue, ale odcień niebieskiego, jak wiadomo, to błękitny, na nim stoję i to jest azzurro. Dziękuję, można strzelać.
Trochę poszlifował chyba włoskiego.
No nareszcie, Grzegorz, zabłysnąłeś.
Kto w areszcie? Kto w areszcie?
Dobra, cisza, bo zobacz, idzie giallo. Zobacz, jak to się podziallo. Tylko że problem jest taki, że to chyba znowu...
Ile dajesz za trafienie w piłkę?
Czy są dwa niebieskie?
Słynne włoskie tradycje karlingowe.
Dobra, Bartas, zróbmy to meczowo, nie?
Meczowo stąd?
Czyli klepunia i ty dajesz asystę.
Nigdy nie robiliśmy stąd meczowo, ale oczywiście. Oczywiście.
Widzisz?
Ta, tak, tak. Patrz, Grzegorz, co się zadziało. Grzegorz, zobacz, jaką ja będę miał asystkę. Matko cię boska, asystkę będę miał. No nie mów, że on znowu do niebieskiego, no.
Znowu do niebieskiego, ale ciekawe wykonanie stałego fragmentu, ale cenne za dwadzieścia.
Ja sobie bonusów za asystę nie dam, trudno.
A mi?
Też, też.
Za twoją?
Aż strach zapytać, jak jest poprzeczka po włosku.
Nie powiem ci.
Ale Grzegorz przecież jak zwykle ma rozmówki włosko-polskie. Grzegorz?
Nie w tych dresach, nie powiem ci.
A, przepraszam, dobrze.
Słupek to pallo, ale nie wiem, jak jest poprzeczka.
W takim razie życzę ci, żeby od pallo odbiła się na poprzeczkę.
Dobrze.
Proszę bardzo.
Może będzie pallo.
Aj, prawie blisko, blisko.
Pallo blisko.
Tak blisko.
Było czy nie?
E, tak, była banda reklamowa.
Czy nie?
Myślałem, że musnęło. Teraz?
Teraz musnęło i też była banda reklamowa. Patryk, uprzedzając swoje pytanie, za bandy reklamowe bonusu nie ma. Dziękuję.
Patryk, jak jest mała, czerwono-czarnymi pallo bramka stojąca w dużej bramce, oczywiście po włosku?
Mała to jest piccola.
To mi wystarczy.
Dziś pytanie, dziś odpowiedź, ale to leci.
No blisko, blisko. To co? Idziemy troszkę dalej, ale za dodatkowe punkty.
Znowu wnioski?
No.
Wnioski i zażalenia. Dobrze, e, proszę, jak dalej?
No wy, wybierz, wybierz ty, wybierz ty.
No to proszę jeszcze do mnie tutaj, e, tak, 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 tak. A to dobra, to dawaj tą linię tutaj, tu, o, to, o, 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 o.
Dobra. Ile punktów dajesz za to, jak jest gol?
E, tutaj dam, no oczywiście, tutaj no jestem zmuszony dać stąd y, po prostu, no dychę więcej, dwadzieścia pięć.
Dobrze.
A za małą bramkę Piccolo, Grzegorz, ile damy stąd?
To czterdzieści zrób.
No, dogadani.
Dobrze.
Szanowni Państwo, patrzcie, co tu się dzieje!
Los mi sprzyja.
Ale co tu się... Grzegorz, poczekaj, to była mała?
Chciał, ma.
Dziękuję.
Patryczku, jak masz jeszcze jakieś wnioski formalne, to mów. Jak chcesz się cofnąć jeszcze o dwadzieścia metrów, to oczywiście my damy sto punktów, nie ma sprawy. Czy zostajemy na tej linii?
Ale sto to za mało, czy za normalnie?
No za mało może, bez przesady, no.
Nie, dobra, to zostajemy, zostajemy.
Dobrze, proszę bardzo.
Próbujemy drugi raz.
Grzegorz, może trochę zabierz tych czterdziestu, bo no nie wiem, no.
Wywalczył, niech ma.
Nie, dobra, jak, ale jak trafię drugi raz, to jest pięćdziesiąt.
Matko Boska, no niechaj będzie, no dobrze, no. Cenimy i szanujemy powtarzalność. Uwaga, szanowni państwo!
Nie, no to za to jest dwadzieścia punktów.
To już było.
Nie no, po prostu, słuchaj, przyszedł jakiś targowiec z Gliwic, przekupa. O co chodzi? Grzegorz, ile jest za pallo?
No ale to była poprzeczka, co to nie wiemy, jak jest po włosku.
A to nie było pallo?
Trochę pallo, trochę nie.
No ja się tak chciałem spróbować z połowy, nie? Ale już lewą nogą. Ale to już tak bez punktów, ale ile dasz, to tyle dasz.
No dobrze, no, no, no lewą, no dobrze, czyli chcesz pokazać, że obunoży. No proszę bardzo, no to jakby czekamy.
Tak.
Grzegorz, tutaj jeszcze są popisy artystyczne, wiesz, ty możesz tego nie zrozumieć.
Zachęcam.
O! E, Patryk za ten strzał lewą odejmuje jeden punkt.
Dziękuję. Ile? dwadzieścia?
Tak, dwadzieścia dziku dokładnie. Ja widziałem filmiki twoje z Włoch pod wpływem limoncello i to sobie na pewno dasz dobrze radę, prawda?
Ja nie widziałem.
Nie widziałeś?
Nie.
A, widzisz, ale ja widziałem. Grzegorz, widziałeś też?
Musisz mi wysłać.
trzy, dwa, jeden. Teraz, teraz zobaczymy, jak było pod wpływem limoncello.
Ale licz, bo nie wiem ile.
trzy! Limoncello zaraz zacznie działać, jedenaście. dziewiętnaście, limoncello zaraz odetnie nogi, dwadzieścia, rusza.
O, panie.
Ale nie ruszył. Otóż chodzi, to nie ruszył pazernie. I, i gol.
Tuż przy pallo.
Fantastyczny strzał, ale jak go specjalnie niosło na lewą nogę, on wybrał jednak prawą.
Wiesz co, to się już myli wtedy, wiesz?
A, rozumiem.
Już wtedy jest.
Tak się czują ludzie we Włoszech po limoncello, Patryk. Lewa jego czy prawa jego? Proszę.
Dobra, nie zmieniam.
I
Teraz zmienimy.
Patrząc po kolorze piłki oraz obuwiu, ma padać. Gol.
Który róg?
daj mu w lewy.
Jego czy mój?
Jego. Grzegorz, który swój róg dostałeś?
No tak, nie odrobiłem pracy domowej.
Patrząc po strzale z połowy lewą nogą, można się zastanawiać, czy będzie fajnie, czy dobrze będzie.
Przypadek, to był przypadek.
Oby teraz ten przypadek trwał sześćdziesiąt sekund. Trzy, dwa, jeden, góra! No, no powiem ci tak, przypadkowych ludzi do Włoch nie biorą, Grzegorz, prawda? Nie biorą.
Na pewno jest prawonożny? Tak w dowodzie?
Musimy powtórzyć chyba tą połówkę.
Powiem tak, miał pokazać kły i pokazał, tylko ja nie wiedziałem, że one są takie duże i takie ostre.
Nie, no może aż takie ostre nie są, ale...
Nie no, Patryk, no ja cię kręcę, no ta, ta, ta zza połówki do małej bramki, to przecież ludzie podobno do teraz siedzą mocno skonsternowani, no.
Czyli napisaliśmy małą historię w Turbokozaku, mówisz?
Nawet dużą, bo ja nie wiem, jak to się skończy, a przecież wiedzą Państwo, gale, statuetki i te rzeczy, no nie wiem, no. I nie mów mi, że miałeś takie ładne we Włoszech.
Nie miałem, nie miałem.
No, to już masz, a ludzie też takiej ładnej nie mieli. Taki ładny podpis, taki widzę, taki, taki ładne te, te szlaczki tam.
Mama pilnowała, nie? Żeby ładnie pisać w szkole, także zostało.
Tak. No i to specjalnie e, dla Państwa. No Patryk, no ja Ci serdecznie chciałem podziękować, pogratulować, bo to się okazuje, że jednak no ta kadra szeroka to teraz musi być wąska.
Ja również.
No.
No mówię, to jest, to jest moje marzenie, więc y, cały czas trzeba pracować, pracować, iść do przodu i, i, i czekać, co, co czas pokaże.
Kolego Szantosz, yy, świderski top, ale to jest Dziczek też top, prawda? No pan zadzwoni, telefon masz przecież normalnie, tak?
Mam, mam, mam.
No, a jak pan nie ma, to ja panu Fernando Felipe Santoszowi telefon taki twój przekażę, tak? On zresztą teraz, teraz idzie, wiesz co, na dole idzie kraulem napisane jest, więc jakby
A, okej, dobrze, no to musi mi w tym pomóc.
pomogę ci i serdecznie Państwu dziękujemy. Patryk Dziczek, Piast Gliwice, na razie, bo potem jakby plany są, żeby wrócić na,
Dziękuję bardzo. No, miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, że jeszcze, że jeszcze się uda wystrzelić, także dokładnie.
na słoneczne plaże Italii. I wtedy dzwoń do mnie, a tam z tobą pojadę.
Dobra.
Serdecznie Państwa pozdrawiamy.
Dziękuję.
Kapitalny występ, kapitalny, mój też, a co?